Uwaga! Drużyna potężnych kaczorów, ulubieńcy publiczności, ponownie wyjeżdżają na lód. Wielki slalom po upragniony puchar dopiero się rozpoczyna. W roli trenera król cierpliwości Emilio Estevez. Potężne Kaczory 2. Przednia zabawa. W niedzielę 27 sierpnia o 12:30 z nadajników naziemnych lub dekoderów Polsatu.
He's got the money.
Agent do walki z handlem narkotykami Kevin White staje do walki z rosyjskim królem podziemia.
Agent White,
Obaj nie przebierają w środkach, żeby wygrać to decydujące starcie. Ale kiedy ktoś najbliższy zadaje cios w plecy, trudno pozbierać siły.
Do svidaniya, Luchenko.
Oddział Poza prawem. W sobotę 26 sierpnia o 22:00. Timothy Dalton po raz pierwszy jako Bond. James Bond.
Oto tajny rozkaz Puszkina. Lista amerykańskich i brytyjskich agentów przeznaczonych do likwidacji. Twoje nazwisko też figuruje na liście Puszkina.
Walka wywiadów, słynne gadżety 007 oraz piękna i niecałkiem słaba płeć. W obliczu śmierci. Poniedziałek 28 sierpnia o 20:30. Dennis Quaid i Meg Ryan w jednym z najbardziej niezwykłych filmów science fiction. Miniaturowa łódź podwodna wraz z załogą dostaje się przypadkiem do wnętrza ciała ludzkiego. Podróżując po układzie krwionośnym, są świadkami zdarzeń, o jakich innym nawet się nie śniło. Interkosmos we wtorek 29 sierpnia o 20:30.